Mamy w Toszku numer 1500 100 900. Oto główna bohaterka tego oto przedsięwzięcia. Proszę się uśmiechnąć, panie X. Gdzie pani jest odbicie widzę? A, to pani.
Proszę we mnie z tą kamerą. Ja nie przyjmę takiej paparazzi.
Patrzcie, jak daje nogi na nogi.
Pieprzaj, dziadu.
To się nazywa wychowana dziewczyna z dobrego domu.
Nie widać?
Emodzikuska.
Proszę z takimi słowami ostrożnie, co? Bo ja po prostu nie ręczę za siebie.
No w końcu pani jest w Toszku, to logiczne.
<laughs> No, a co byś myślała?
Gdzie pani jest? Już pani nie widzę. <laughs>
Proszę pani, proszę posłać ten swój dziki śmiech.
Pani obali Jumanji, to niech pani da znać.
Proszę? Przestań ze mną rozmawia.
Niech pani się popatrzy.
Na zbliżenie.
<laughs> Bliżej nie, bo będzie widać te takie niedoskonałości tak zwane.
No.
TZW.
Niech pani na siebie popatrzy, kurde, bo mnie już coś zżera od środka.
No sam pani widok, to można zawał dostać.
Yeah.
Yeah, <laughs> dobrego był wyśmienity. Czego mi tam dosypałaś? Yeah.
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 <laughs> Ja tu...
Tam coś się dzieje.
Pani tu z mojego nieszczęścia się śmieje, a ja tu normalnie ryczę.
Jak tam pani miłość? Pan S.
Nie znam takiego.
Pan S.
Proszę mi nic nie gadać.
Pan S, E, S, E, S, S, M.
Dlaczego czy pani coś na mózg siadło?
Pani mąż S, M, S. Dostała pani SMS-ka?
Pani coś na mózg siadło, ja tu nie mam żadnego męża ani chłopaka. Single.
Gdzie pani jest, bo już tu pani zgubiłam.
Single. Replay?
Jest pani singlem? No bo ten chłopak pani nie jest, to chyba logiczne, bo widać po pani. I co, pani płacze za nim po nocach? Przecież wiem, jak ostatnio pani do mnie pisała o pierwszej w nocy, że się zwierzała, to myślałam, że się poszczał na maksa.
Trudno mi o tym mówić, pani mi tutaj pier... Przepraszam.
Jak pani co popierdoli rodzinę, to niech pani da znać. A tam proszę? Galeria. Ja już zakończę na godzinę. Oto państwo widzieli reportaż.
Ale to koniec?
Pani jeszcze się odzywa. A teraz proszę zbliżenie na dupsko.
Weź ode mnie z tym. Weź ode mnie z tym!